Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób zdemontować kierownicę z samochodu. Pierwsza podstawowa rzecz, jeżeli kierownicę byśmy chcieli całkowicie zdemontować, oczywiście musimy odłączyć akumulator, najlepiej obydwie klemy i dopiero potem przystąpić do czynności, które zaraz Wam pokażę. W przypadku, gdybyście chcieli tylko wyprostować kierownicę, to znaczy jest ona ustawiona nierówno, typu jedziecie prosto, zbieżność jest ustawiona, wszystko jest w porządku, że tak powiem, ale kierownica jest troszeczkę w lewo albo troszeczkę w prawo, to na wieloklinie, w który jest wsadzona nasza kierownica, można o jeden ząbek przesunąć w prawo, lewo albo i o więcej ząbków, kto jak oczywiście woli. Tak więc co po kolei musimy zrobić? W większości kierownic jest podobnie, tutaj Astra 2, Zafira, Corsa, Vectra, to jest bardzo podobna sytuacja. W tylnej części kierownicy są dwie takie dziury, które wyczujecie od razu paluchami, w tej części tylko, że z tyłu. I wystarczy tam włożyć Torxa T30, czyli klucz. Wygląda on w ten sposób. Torx T30. Można oczywiście to zrobić za pomocą imbusa jakiegoś, znaczy nie imbusa, tylko jakiegoś, jak się to nazywa? Śrubokręta z bitem, przepraszam, Torxa T30. Wkładamy sobie i w tym momencie możemy w tylnej części odkręcić te dwie śruby. Pamiętajcie, gdy będziemy wyciągać całą kierownicę i nie tylko nastawiać, ale wyciągać, to odłączacie akumulator, czyli obydwie klemy odłączacie od akumulatora. W przypadku, gdy tylko chcecie wyregulować albo do czegoś się tutaj dostać, nie musicie tego robić, ale warto po odkręceniu tych dwóch śrub wyciągnąć na pewno kluczyk ze stacyjki i być bardzo delikatnym, ostrożnym, przepraszam. Więc odkręcamy te dwie śruby, które tam się znajdują. Momencik. Oczywiście odwrotnie. Ok, jedna poszła. To jest dosyć prosta praca, nie ma tutaj żadnych skomplikowanych rzeczy, ale trzeba być po prostu ostrożnym. Po odkręceniu, że tak powiem, kilka kółek od obrotu narzędzia, którym odkręcamy, na przykład właśnie takiego klucza, nie liczcie na to, że ta śruba wam wyjdzie, ona tam cały czas będzie w miejscu, ona nie wychodzi stamtąd. Ok, tak więc z drugiej strony teraz odkręcamy. Moment. Jeszcze na jedną rzecz zwróćcie uwagę. Niektóre samochody mają coś takiego, że żeby kierownicę wykręcić, ten element i potem ją wykręcić, trzeba odwrócić kierownicę o 90 stopni w prawo lub w lewo, żeby dostać się do takich ukrytych śrub, bardziej ukrytych. O, tutaj tylko są w tylnej części, idzie to wyczuć, tak jak teraz wkładam palec w tą dziurę. Ale w niektórych jest tak, że musicie odwrócić i dopiero wtedy macie dostęp do tych śrub. Ok, moment. Ok, idzie. Czasami śrubokrętem się tego nie da zrobić, odkręcić długim, dlatego lepiej mieć taki klucz, właśnie jak teraz mam przy sobie.
O, odkręcamy. Bo łatwiej się dostać. Szczególnie do kierownic, które nie mają regulacji w tej płaszczyźnie, czyli przód-tył. Ok, odkręcamy parę kółek. Jak już śruba będzie tam kompletnie luźna, to będziemy mogli już pociągnąć do siebie za ten element. Tylko, tak jak mówiłem, najlepiej wyciągnąć klemy akumulatora, jeżeli nie macie pewności co i jak. A jeżeli wiecie, jak konstrukcja wygląda, zresztą zaraz Wam pokażę, no to już nie musicie się tam o nic, że tak powiem, martwić. Ok, wysuwamy sobie teraz ten element, po prostu ciągniemy do siebie. Jeżeli jeszcze gdzieś będzie trzymać, to po prostu trzeba odkręcić te dwie śruby. Ok, tak wygląda to teraz tutaj w środku. Staram się to tak odwrócić. O, tu na górę. Zobaczycie sobie, gdzie wtyczka, jak wygląda. Tu jest taka żółta wtyczka, ona jest wsadzona w poduszkę powietrzną i tutaj idzie przewód do tej wtyczki tam. Nam zależy nad tym, żeby teraz odkręcić tę główną śrubę, aby móc wysunąć kierownicę z takiego wieloklinu, który zaraz zobaczycie, i wsunąć na swoje miejsce. Jak odkręcić? Oczywiście najlepiej kluczem nasadowym, torksem, ewentualnie oczkowym, płaskim. W ostateczności takim kluczem nastawnym też się da. Wystarczy przyłożyć teraz nogami tutaj, zaprzeć w dolnej części kierownicy. Jedną ręką będziemy tu trzymać. Przykładamy klucz, odpowiednio ustawiając. Uważajcie, żeby nie uszkodzić żadnego z tych przewodów, które tu są, ani wtyczki. Dlatego róbcie to maksymalnie dokładnie i, że tak powiem, bez żadnych ryzykownych ruchów. Ok, chwilę, zaraz Wam pokażę. Ustawimy sobie już tutaj odpowiednio klucz, żeby był dobrze ustawiony. I teraz wystarczy docisnąć i odwrócić w odwrotnym kierunku. Ok, śruba schodzi. Ta śruba trzyma się zwykle na delikatnym dokręceniu i kleju anaerobowym, czyli kleju, który nakłada się na zwój gwintu, który często stosuję właśnie przy różnych naprawach, wymianach elementów. Polecam Wam zakupić, kosztuje około 10-20 zł, a przy wszelkich dokręceniach różnych śrub warto go po prostu zastosować. Ok, odkręcamy teraz tą śrubę. Pójdzie bez problemu, tylko pierwszy, że tak powiem, odkręcenie było troszeczkę mocniejsze. Reszta to już nie jest żaden problem. Tak więc wyciągamy z akumulatora klemy tylko wtedy, kiedy planujemy wyciągać jakieś elementy, czyli rozłączać elektryczne elementy w samochodzie. Jeżeli mamy pewność, że nic tu nie uszkodzimy, tak jak ja, czyli delikatnie, wszystko spokojnie, nic nie urywam, nie pcham, nie ciągnę, to możemy sobie to podarować. Oczywiście, żeby wyciągnąć kierownicę, trzeba rozłączyć akumulator, bo tą wtyczkę byśmy musieli tu wysunąć i wyciągnąć z poduszki. Ja tego nie będę robił, bo nie jest mi to potrzebne. Ok, moment. Śruba już jest przy końcu, możemy już odkręcić ją sobie dłonią. Teraz Wam coś pokażę. Ok, tak wygląda ta śruba.
Oczywiście przy okazji mamy tutaj dostęp do wszystkich elementów, jakichś guzików i tak dalej, to może się Wam też przydać. Tu są te dwie śruby, które po prostu nie wychodzą, gdy my kręcimy tam w tylnej części, tak jak widzicie. Tu są te dwie śruby, które trzymają ten cały plastik tutaj razem z poduszką. Tak wygląda nasza śruba. I jak widać takie niebieskie plamy to jest klej anaerobowy. Dobra, ją mamy odkręconą i teraz spoglądamy sobie, tutaj są takie nacięcia. Na kierownicy też jest nacięcie i patrzymy, jaki jest obecnie stan. Jeżeli chcemy coś zmienić, to zaznaczmy sobie albo mazakiem, albo po prostu zapamiętajmy, jak mamy teraz. I chodzi o to, żeby wysunąć i włożyć pozycję o jeden dalej, o jeden z powrotem, jak oczywiście potrzebujemy. Ja potrzebuję teraz odkręcić i przełożyć. Tu patrzę sobie na nacięcie dolne. Tutaj i muszę o jeden przesunąć w prawo. Uważajcie tutaj na wtyczkę. Tu jest przewód, tu także od radia, od guzików. Delikatnie wysuwamy, bez żadnych tutaj, że tak powiem, mocnych ruchów. Wysuwamy i co chwilę sprawdzamy, czy nic tu nie opiera się o nic. Wysuwamy. Tutaj jak położyłem, jak widzicie, to zabezpieczyłem sobie tą poduchę. Ok, wysunięta. Już jest kierownica cała luźna, jak widzicie. Możemy już, jakbym nie miał teraz wsadzonej tej wtyczki, to mógłbym spokojnie wyciągnąć. Ewentualnie tą wtyczkę można też wysunąć, która tu jest taka szara. Tą wtyczkę tu możemy wypiąć bez najmniejszego problemu. Ok, wsuwam teraz na miejsce. Spoglądam, czy już jest tak, jakbym chciał. Jeszcze moment. Jest tak, jakbym chciał. I w tym momencie o jeden ząbek, że tak powiem, dalej w prawo przesunąłem. Kiedy może się taka sytuacja zdarzyć? Gdy ktoś kiedyś wyciągał kierownicę, wsadził, ale nie zanotował. Po prostu patrzał, a jest ustawione tak, jak było. Powinno być oczywiście zgodnie tutaj z tym nastawieniem tego elementu, do tego być ustawione. Ale czasami może się zdarzyć, że jest o jeden ząbek dalej. To nie jest jakiś problem. Ok, moment. Gdybyśmy chcieli idealnie to ustawić, to oczywiście jedziemy sobie na zbieżność, komputer, czy musi być podłączone kółka na takim specjalnym elemencie. Ustawia się zbieżność, czyli kierownica musi być ustawiona tutaj punktu do punktu, równo kierownica, taki element trzymający i wtedy ustawia się na drążkach, końcówkach drążków kierowniczych. Ok, gotowe, jest równiutko. W tym momencie dokręcamy sobie śrubę. No i jak już sami, oczywiście nałóżcie sobie kropelkę tutaj kleju anaerobowego, tak żeby zabezpieczył Wam przed odkręcaniem się tej śruby z tego gwintu. Ok, moment, razem tutaj dopasujemy.
Musi być idealnie wkręcona. Jeżeli coś Wam ciężko idzie, za ciężko, to znaczy, że albo krzywo wsadziliście, albo jakiś paproch tam jest na gwincie i przeszkadza. Więc warto, ja teraz odkręcę, bo coś mi tutaj nie gra, jakoś nie wchodzi równo. Nigdy nie wkręcajcie jak Aha, dobra, już wiem. Stary klej anaerobowy, ta część tutaj przeszkadza, że tak powiem. Więc wywalamy, wydmuchujemy. Tam jeszcze troszkę zostało, to nawet dobrze, bo akurat nie mam przy sobie tego kleju, więc kapki nie dam. A on mi zabezpieczy, wystarczy, że najadę gwintem na niego. Ok, pierwsze parę obrotów musi bez problemu wchodzić. Jak wchodzi tak luźno jak teraz, to jest ok. To, że trochę będzie później problem, to nie przejmujcie się. To jest jeszcze stary klej anaerobowy tam gdzieś w gwincie został. To nawet dobrze. Ok, dokręciłem palcami ile się da, a teraz dokręcamy kluczem. Teraz znowu uważamy na te wtyczki. Nic nie róbmy na szybko. Powoli, spokojnie. Dokręcamy do pierwszego oporu. Potem musimy, zaraz Wam pokażę, co zrobić. Tak samo jak przy dokręcaniu kół tarczy hamulcowej. Jeden fajny manewr wykonać. Ok, już jest koniec. Znaczy już jest dokręcone, ale teraz co trzeba zrobić? Gdy już dalej trzeba byłoby mocniej, to teraz trochę postukajmy. Jak myślicie, po co to robię? Po to, żeby kierownica idealnie do końca doszła. I teraz dopiero dokręcić jeszcze raz. Widzicie? I jeszcze się dało jednak. Dobra, teraz zapieramy nogami kierownicę, trzymamy ją tutaj sobie i tym kluczem delikatnie dokręcamy dalej śrubę. Tyle, ile spokojnie się da. Na kluczu płaskim będzie łatwiej. I teraz dokręcamy jeszcze mocniej. Ale nie za mocno. To jest bardzo mocna śruba, więc tutaj rękami na pewno nic nie zrobimy, ale... O, teraz. I dokręcamy. Jeszcze nie tak, tak. Dobra. I dokręcam jeszcze bardziej. Chwila. Ok, starczy. W tym momencie możemy składać wszystko już do kupy. Jakbyśmy oczywiście nałożyli klej anaerobowy świeżutki, to będzie jeszcze lepiej, bo on się tam dopiero teraz splaszczy i zapewni, że się nic nie odkręci. Wkładamy wszystko z powrotem, dociskamy i kluczem Torxem 30 w tylnej części dokręcamy te śruby. Kilka obrotów. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Już jest opór i teraz odwracam na tą stronę, żeby mocniej dokręcić.
6 i 1/3 powiedzmy obrotu. I to samo z drugiej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Niecałe 6 obrotów. I odwracam klucz, żeby mocniej dokręcić, ale nie za mocno. Nie chodzi o to, żeby tutaj coś przekręcić, tylko żeby dokręcić. Jak czujemy opór, to tylko trochę mocniej. O, starczy, nic więcej już nie będziemy tu kręcić. Kierownicę mamy dokręconą, element plastikowy dokręcony, sprawa załatwiona. Myślę, że każdy rozumie, o co chodzi. Może się to komuś przydać lub też oczywiście nie. Ale skoro dwie osoby mnie pytały o to, żeby pokazać, w jaki sposób można na tym wieloklinie odwrócić kierownicę, no to poradnik jest specjalnie dla nich. Trzymajcie się, pozdrawiam. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, pytajcie w komentarzach. Subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę, to na pewno mi bardzo pomoże. Trzymajcie się, cześć Wam.